Naprawdę pan nic nie słyszy?
No jakieś taki przygłuchłem latoś.
To to zimoś. To ze starości, proszę pana.
Chciałem powiedzieć dobry wieczór albo dzień dobry.
To pan powie, dobra, proszę bardzo.
To w zależności od tego, jak spojrzeć. Bo ja zawsze mam problem.
No właśnie.
Po 12 to już dzień, czy to jeszcze noc?
No, to zależy po której 12.
Przyjmijmy, że jak ciemno, to będzie noc i mówimy dobry wieczór.
Mhm.
No to dobry wieczór.
Dobry wieczór. A wie pan, że w Stanach Zjednoczonych teraz jest środek dnia i tam jak słuchają nas w jakimś biurze przez internet, a dostajemy maile od takiego pana, to znaczy ja nie dostałem akurat, tylko mój kolega redakcyjny Jankowski Paweł dostał maila, że słuchają go w biurze w Stanach Zjednoczonych i w ogóle czują się przy tym znakomicie.
Nie. A myślisz, że nas słuchają w biurze? Mhm. Pewnie dlatego, że inne stacje wyłączyli.
A mowa tu o audycji Muzyka dla deszczowych psów, jakbyście chcieli wiedzieć.
Albo prąd nie dowieźli. A, no to pewnie wyłączyli.
<laughs> Bezczel. No i co, śnięty Mikołaju?
A ja dzisiaj tak wpadłem z nienacka, dlatego że z nienacka.
Jału? Skąd? Aha. A gdzie leży Nielack?
To taka miejscowość. No, z nienacek.
<laughs> Z Nienacek.
Ponieważ ja powiem tak, ostatnimi czasy czuję się jak kierowca.
Niedowartościowany.
Sobie jeżdżę po kraju. Ja w ogóle chciałem dzisiaj poprowadzić taki polityczny program.
W kotle, panie.
No co?
W kotle nie ma.
Ale nie będę tego robił i myślę, że ja w ogóle chciałbym pozdrowić. O, zacznę od pozdrowień.
Dziękujemy. Dziękujemy.
I chcę pozdrowić wszystkich panów i też panie, które są odpowiedzialne za różne sprawy związane z komunikacją, nie tylko w naszym mieście.
Ciocie. I co?
Pozdrowić ich serdecznie. Misto Paweł, jakbyś mi użyczył kiedyś swój pojazd mechaniczny, no, tam wsadzilibyśmy takich tam może z 5, kiedy będzie 30 stopni ciepła i przegonimy takich przez Łódzką i Poznańską w szczycie.
Ten mój mały żółty? W szczycie.
W szczycie. I zamkniemy im okna.
Ale wie pan, ja mam to na co dzień.
Okna im zamkniemy. I jeszcze po drodze każemy łatać dziury. Oczywiście w szczycie, bo po co to można robić wieczorem, prawda? Także chciałbym ich wszystkich pozdrowić bardzo serdecznie i dedykować piosenkę.
No, po co? <laughs> Bardzo proszę. Autostradą do piekła, tak?
No, pomijmy tak, poznańską, bo autostrada podobno ma być w Toruniu, a czy obok Torunia, ale to tak myślę, że w XXI wieku, jak już tak poduszkowcami będziemy może latali nad tymi dziurami, to wtedy być może ta autostrada powstanie.
Autostradą, znaczy poznańską do piekła, tak? Mhm. No, nasze dzieci już będą dorosłe. Tak.
To kolejna rozpacz, prawda, naszych dróg.
Mały żółty poduszkowiec będzie.
No, to tyle.
O.
A chciałem coś powiedzieć jeszcze o Warszawie.
I odwrotnie.
Mogę?
No, bardzo proszę, w ogóle pan tak skacze po tych tematach stronach.
Wstrętne miasto. No bo jeżdżę po tej Polsce ostatnio.
Przyjechał zgorzkniały, śnięty Mikołaj i teraz wyleje całą tę żółć. A co w Warszawie znowu panu to?
No mogę. A w Warszawie jest szaro, ponuro i do tego. Chociaż na rynku staromiejskim ostatni weekend wysypali piasek.
Tak.
Z pół metra. I grali w tego.
I co?
Volleyball. Dobrze powiedziałem? Znaczy w siatkówkę.
Znaczy się w ten.
I to było dla mnie zaskoczeniem, że jednak można coś takiego zrobić oraz taką była fantastyczna makieta Zamku Królewskiego.
Czego? I co?
I faktycznie ona była tak długa, że wydawało się, że to zamek, a to nie był zamek, tylko był w remoncie zamek i ta makieta tak stała.
Zamek jest w remoncie?
Mhm. Fasadę remontują.
Aha, ale za to,
Ale generalnie to był dobry pomysł. Jednak mają pomysły w Warszawie, choć to dziura nie z tej ziemi.
żeby postawić taki zamek z plandeki.
Z plandeki.
No fajnie, a może my byśmy sobie coś tu z plandeki postawili?
O, ratusz na przykład.
<laughs> Ratusz tutaj, na Lubickiej.
Moglibyśmy krzywą wieżę na Lubickiej. O, moglibyśmy zakryć też kawałek Lubickiej w końcu.
Tak, w końcu zawsze go zakrywają, to po co mieć tyle pasów?
Po co? No zresztą, tak, co roku o tej samej porze.
Ale znowu wróciliśmy do dróg, tak?
Tak, no.
A pan pewnie chciał jakąś, oła, muzykę zagrać.
Poproszę następną piosenkę. Znaczy tak, wszystkie piosenki, które akurat będę mógł zagrać i mi tu pozwolą zagrać, bo oni nie pozwalają mi.
Bardzo proszę.
To muszę się poskarżyć wszystkim, naprawdę.
My?
Nie pozwalają.
Tak.
To są piosenki, które wydaje mi się, że dobrze się słucha właśnie w samochodzie.
Nie. Nie. Tak.
Już pan pstryknie tym guziczkiem.
Proszę bardzo. Aliśmy.
Zamku nie wybudowaliśmy, ale w Warszawie powiem, że jeszcze jest coś fantastycznego. Bardzo drogo w ogródkach takich fajnych, gdzie można mile spędzić chwilę, kiedy człowiek na przykład jest spocony jak, no jak można, o tak, spocony, tylko nie kościelna, bo w kościele chłodniej.
Jak mysz można być spocony. Ale widzę...
Ale wiesz co, słyszałem opowieści takie, że podobno kiedy warszawiacy przyjeżdżają do pięknego, historycznego, podkreślam, miasta Torunia, to naśmiewają się, że w naszych ogródkach jest tak tanio, że oni za bardzo drobną sumę mogą wypić więcej napoju orzeźwiającego niż to by uczynili w Warszawie.
No i dobrze, to z zazdrości się naśmiewają.
No pewnie tak, barany jedne chciałem powiedzieć.
No. <laughs>
Poza tym, no dobra, to już więcej o Warszawie nie mówmy.
No właśnie, może nie mówmy o Warszawie, bo może ktoś przejazdem z Warszawy i powie...
Nie, nie obrażamy warszawiaków, gdyż ja znam kilku bardzo sympatycznych ludzi i cenię sobie ich znajomość.
Tak? Ja też.
I są to bardzo fajni ludzie, choć jak wszędzie występują takie tak zwane cwaniaczki, takie cwaniacki.
A niech mi pan powie, <laughs> dlaczego następny utwór?
Siefie, typu siefie. <clears throat> Dlaczego następny utwór? Dlatego, że po pierwsze, że się go dobrze słucha w samochodzie, zwłaszcza kiedy jest głośno i naprawdę no, coś cię wnerwi, wtedy można sobie tak jakoś...
Aha. Odreagować się. No.
O właśnie. A po drugie, bo to stare.
A pamięta pan te czasy? To był 82 rok.
Pamiętam, no, ty specjalistą jesteś wielkim od takich, zwłaszcza z tych lat, ale ja pamiętam, że przez dłuższy czas Nie wiedziałem, kto to gra, kto to śpiewa, a fascynował mnie ten utwór Bez granic i polowałem wtedy z Kasprzakiem pod pachą, żeby to nagrać na przykład z trójki ówczesnej.
<laughs> Aha. Ja to z kolei wiedziałem, kto to gra, ponieważ właśnie słuchałem tej trójki i tak wtedy sobie nawet zbierałem notowania. Nie wiedziałem, że ta Frida, o której wtedy mowa, to ona kiedyś w Abbie śpiewała. Wtedy nie miałem zielonego.
No a ja AB to ja bardzo, bardzo, bardzo.
Mhm. A w ogóle nie wiedziałem, kto to jest Phil Collins.
Nie?
Wszyscy powtarzali Phil Collins na perkusji. Robili to w taki sposób, jakby to nie wiadomo kto. Teraz to już wiem, że to nie wiadomo kto. Wyprodukował, zaśpiewał w chórkach, zagrał na perkusji w tym utworze, a kiedy już mi się wszystkiego się dowiedziałem, widziałem już wtedy, kto to jest Phil Collins, to tego utworu nigdzie dostać nie było można. Ukazała się kiedyś analogiczna płyta, ale ona... Coś się dzieje. Frida i Phil Collins.
No dzieje się, dzieje się, ale tak.
To jest fantastyczna rzecz, tak.
To jest fantastyczne, polecam w samochodzie, tak jak wspomnieliśmy, na 3/4.
Na 3/4.
Nie, nie na pełno, bo to czasami głośnik może wyskoczyć.
A wie pan, jest taki problem, <clears throat> jakby pan powiedzieć, u mnie na 3/4 nic nie słychać.
A.
No bo w małych żółtych samochodzikach na 3/4, no to trzeba na fulla, żeby coś usłyszeć, tak.
Co na full, na full. No tak, zdarza się.
Może być na fulla?
No jak ktoś lubi.
<laughs> Bardzo, to bardzo miło z pana strony. A co dalej?
Jedziemy dalej drogą i czasami bywa tak, że człowiek poczuje się cholernie zmęczony. Użyłem tego słowa celowo, dlatego, ponieważ ono podkreśla stan zmęczenia, no i wtedy można zrobić wiele rzeczy.
No to prawda. Dla tych, którzy nie zrozumieli słowa cholernie, powiem, że znaczy to bardzo.
Tak, też można, chociaż to bardzo jest mało, że tak powiem, takie dobitne.
Też. Mhm. Mhm.
Ale to nie jest brzydkie słowo.
Nie, no skąd?
To tak, to wtedy mam taki sposób i mam taką dyżurną kasetę, na której między innymi znajduje się to nagranie. Z pewną epoką, kiedy należało zdawać egzaminy i było strasznie, strasznie gorąco i duszno w Lasku Bielańskim. Baby, I'm gonna leave you. Led Zeppelin. Jest strasznie późno dla tych wszystkich, którzy muszą położyć się, żeby wstać rano. No ale kiedy tak się jedzie trasą, to nie można zapomnieć o rytmach, które są takie bardziej skoczne. Wtedy lepiej stopa pracuje, choć nierzadko trochę szybciej. No i wtedy trzeba uważać, zwłaszcza na zakrętach. Fantastyczny wideoklip kiedyś zobaczyłem. To wszystko kręci się dookoła. O!
Nie, ja to lubię!
Chciałem powiedzieć coś o Golasie, mogę?
No dobra.
To znaczy, zdarzyło mi się kiedyś zobaczyć na drodze, jak to powiedzieć, tak żeby było ładnie, to co z tyłu się ma. A może dobitniej?
Tyłek. Nie można, bo to jest...
Dy? No, w każdym razie widziałem. No to teraz taki,
Tylną część człowieka?
ale nie plecy i nie nogi.
Znaczy nie jest... Tam, gdzie plecy tracą swą szlachetną nazwę.
Po środku. A pięknie i często są zakryte, choć może tam występować tylko taka, ale już nie będziemy szczegółów.
Ale powiedziałem, no słyszałeś, no. Dobra, no i co?
Widziałem i to było niezłe. <laughs> Golec i orkiestra.
Stąd brak tego na mojej prywacie, ale to jest znakomite.
Aha. To jak to było? Lornetka?
Lornetka, no bo jakby pan posłuchał, a nie tu glindził ze mną, to by pan usłyszał, że to o podglądaczu.
Lornetka. No.
No.
Bo co nieco można zobaczyć z tej drogi, jak się jedzie i zwalnia. <laughs>
I nie tylko chodzi o te miejsca, gdzie plecy tracą swą szlachę.
Ten. Tak, tak. No bo to tak ostatnio, tak powiem szczerze, tak spowszedniało, że to wydaje się, że te efekty, tak, to tak jak te znaki drogowe, no stać muszą, nie?
Aha! Że tak powinno być, to. Rozumiem.
Gdzieś przy drodze.
A pan często jeździ do Inowrocławia?
No tak.
Chciałem powiedzieć, że tam w drodze na Inowrocław to jest taki las, że... Nie, to ja już może poproszę o piosenkę, tak?
Czekaj, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, cofniemy taśmę.
No bardzo proszę.
Nie, nie znam się na tym sprzęcie. Cenek swego czasu.
No tak, to były takie czasy, wie pan.
Delight.
Ja widzę, co pan przyszykował.
Zakręcony. Nie.
Tak.
<laughs>
To ja mogę opowiedzieć tę historię?
Proszę, lubię, jak pan opowiada tę historię.
To jest historia sprzed niecałego roku. Dobrze mówię? Dobrze mówię. To był gdzieś tak połowa lipca.
Dobrze.
No tak mniej więcej.
No znaczy tak, ja przerwę, zrobię taki mały wtręt.
Tak.
To wszystko jest o drodze.
O drodze oczywiście.
Tak, tak, jak najbardziej, bo dzisiaj o drodze.
I to tak mniej więcej rok temu droga na Katowice, rzekłbym, czy już nawet za Katowicami, tuż przed granicą polską, gra sobie taśma, taka tam zatytułowana bodajże Rock Ballady, czy coś takiego.
Hmm? Nie, nie, Rock Collection.
Rock Collection, zatytułowana tak krzywym pismem pana Artura. I ona tam sobie gramy, tak sobie gadamy, aż usłyszeliśmy. Tak.
A nagle droga skręcała i górę się omijało, prawda?
Aha. No było tam parę takich momentów, albo skręcało się z takiej prostej drogi, po lewej stronie, o ile dobrze pamiętam, takie pagórki raptem. Jak się skręciło w te pagórki, to raptem te pagórki okazywały się całkiem solidnymi górami. I wtedy...
Ach, ty mówisz o tym już wjeździe i o tej takiej pięknej bramie ze skał.
Tak, tak. I tam wtedy graliśmy jeszcze coś innego, ale to może następnym razem, panie Arturze, co?
Następnym razem. Więc ja dziękuję wszystkim tym, którzy wytrzymali przez tę godzinę. To ja pojadę sobie w trasę, a państwa zostawię z Pawłem P.
Mhm,
Mogę was zostawić z Pawłem P? Wszyscy przytaknęli głową. Mogę? Mogę.
tak.
No więc do miłego usłyszenia i do następnego razu.
To był prosto z drogi Śnięty Mikołaj, czyli Artur Wilento. A jeszcze musi pan coś obiecać.
Ale co?
Może jeszcze się pan tu pojawi.
A no, mam nadzieję, że częściej.
No <laughs> to ja mam tę nadzieję, proszę pana.
<laughs> Ja nie mogę być? Mieć?
No może pan. No, bardzo proszę. To z tą nadzieją pana zostawiam.
Aha, ja jeszcze chciałbym coś powiedzieć. Mogę? No w końcu jak raz kiedyś sobie pogadam, to chyba nie zaszkodzi.
No dobra, niech pan mówi, no.
Dawno nie gadałem przez mikrofon zresztą.
To wiemy.
Chciałbym pozdrowić wszystkich tych, którzy dzisiaj będą przeżywali chwilę może i emocji na pewnej sali gimnastycznej. Myślę, że tak źle nie będzie. Jeżeli słuchacie, to no po prostu pomyślcie o rzeczach bardzo przyjemnych.
Tak, tego ja życzę. Mhm.
To był taki szyfr dla wtajemniczonych.
Jasne, bo to my zawsze gadamy szyfrem.
Dobrej nocy, pa.
Pa!